Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Wypadki drogowe to tragedie całych rodzin. W takich zdarzeniach giną jednak nie tylko jadący samochodem. Bywa, że zapomina się o podróżujących innymi pojazdami, w tym jednośladami. Zapraszamy na drugą część rozmowy z olsztyńskim oficerem rowerowym Mirosławem Arczakiem.
Czy powodem plagi nieprzyjemnych zdarzeń drogowych, kolizji może być brak autorytetów?
Tutaj muszę, muszę szczerze powiedzieć, że w ostatnim czasie sprawa dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego pokazuje, że autorytety to jednak jest ważna sprawa, ponieważ nawet jeżeli niewiele osób w czasie piastowania przez dyrektora urzędu powoływało się na niego, to niestety po tej aferze, po tym, po tym przestępstwie, którego, którego dokonał, niestety ludzie powołują się, ale w tą drugą stronę. Właśnie usiłując udowadniać, że że teraz jest taki styl na picie właśnie, to jest wręcz anegdota, tak? Traktujemy to jako wypadek przy pracy kogoś, kto być może częściej ten alkohol spożywał, ale do tej pory mu się udawało. Więc niestety widać, że autorytety bardzo często są istotne, nawet jeżeli nie są uświadomione, nawet jeżeli są to osoby piastujące jakiś, jakiś urząd, jakieś stanowisko i na nich obywatele się nie opierają, to w, w razie ich słabszy, w razie ich wpadki, w razie ich właśnie jak tutaj ta sytuacja no, powodująca, że ten autorytet zaczyna pracować, ale zaczyna pracować w, niestety w odwrotną stronę i ludzie tłumaczą sobie, tłumaczą siebie, że jedno, dwa piwa, że impreza, że powrót, że półtorej kilometra, że mała odległość, że, że, że już jest dwie godziny po imprezie. Zaczyna się lawina wytłumaczeń, które tak naprawdę nie mają z rzeczywistością i z prawdą, z fizjologią organizmu nic wspólnego. To, od czego zaczęliśmy, od tej odpowiedzialności społecznej. Wszyscy liczymy, że będziemy spe- będziemy spełniać te zasady, że będziemy godzić się na nie i ich przestrzegać. Jednak osoby uczestniczące w ruchu, decydujące się na jazdę po alkoholu, łamią te przepisy, łamią tą, te zasady społeczne, które powodują, że nagle y, zawala się, szczególnie wśród ofiar, rodzin ofiar y, takich wypadków, gdzie spowodował to nietrzeźwy, pijany kierowca. Y, zawala się w ogóle obraz społeczeństwa jako takiej, jako takiej wspólnoty, jako czegoś, gdzie wszyscy odpowiadamy za siebie, ale odpowiadamy za innych. Jeżeli y, decyduję się na wyjazd w ruch drogowy, uczestnictwo w tym ruchu drogowym, to mam do spełnienia jasne zasady, wręcz prawa i obowiązki, które nie dość, że otrzymałem w postaci dokumentu, prawo jazdy czy karta rowerowa, ale z drugiej strony w postaci takich no właśnie norm, które są wpajane, które y, powinniśmy przestrzegać, a jeżeli są Są one przerywane przez takie wybryki, przez taką nieodpowiedzialność jak spożycie alkoholu i jazdę z, z ufnością, że nic się nie stanie, no to jest to bardzo nie w porządku. Mówiąc tak po ludzku, jest to po prostu złamanie tego, na co się wszyscy godzimy, złamanie tych zasad i to jest nieuczciwe, niesprawiedliwe. A co to oznacza? To oznacza przede wszystkim yy, tragedię, już jeżeli mówimy tutaj o ofiarach wypadków, to tragedia nie jednej osoby, która nie żyje albo jest do końca życia skazana na przykład na leżenie, na siedzenie na wózku. To jest ograniczenie już te, życia tej osoby, to jest zmiana tak naprawdę jej, jej historii aż do śmierci. Ale to jest to otoczenie, to jest rodzina, ale to jest też społeczność lokalna, która tak naprawdę wokół takich wypadków się gromadzi. Pijany kierowco, pijany rowerzysto, pijany pieszy, decydujesz się na to, że powodujesz wielkie zagrożenie i y, trzeba mieć odpowiedzialność za, głównie za innych.